Promieniotwórczość. Najpierw takie ogólne informacje o promieniotwórczości. Promieniotwórczość to są ogólnie takie zjawiska, które zachodzą w izotopach. Takie zjawiska, które powodują to, że te izotopy przekształcają się w, izo- w inne izotopy tego samego pierwiastka bądź innego. I w wyniku tych przemian następuje promieniowanie, czyli emisja cząstek alfa, beta, beta plus bądź gamma. O tym dokładnie będę mówiła jeszcze w innych filmach. Tutaj mamy takie ogólne informacje, przypomnienie też informacji ze szkoły podstawowej na temat budowy atomu i takich podstawowych pojęć, to co musimy umieć i pamiętać, żeby cały, całe te zjawiska rozumieć. Promieniotwórczość dzielimy na takie dwa rodzaje. Naturalna to jest taka promieniotwórczość, kiedy, kiedy rozpadom ulegają izotopy jakichś pierwiastków, które istnieją normalnie, naturalnie w przyrodzie. Natomiast jest też promieniotwórczość sztuczna, kiedy to promieniowanie jest emitowane w wyniku różnych reakcji jądrowych. To jest wtedy promieniotwórczość sztuczna. O tych dwóch promieniotwórczościach osobno jeszcze będę nagrywała materiał. Dokładnie będę omawiać, jakie są rodzaje tej promieniotwórczości naturalnej i osobno też będzie film o sztucznej, bo tutaj jest tego dużo tych rzeczy do omówienia. Najpierw taka powtórka może ze szkoły podstawowej, jak ogólnie jest zbudowany atom. Atom jest zbudowany z jądra atomowego. W skład jądra wchodzą neutrony i protony, dlatego ogólnie jądro ma ładunek dodatni i te składniki jądra nazywamy też nukleonami. Tu jest ważne, żeby te pojęcia znać i pamiętać, bo często są one używane gdzieś w literaturze, w waszych podręcznikach, w treściach zadań też mogą się znajdować te pojęcia. Czyli nukleony to są składniki jądra i wokół tego jądra mamy powłoki elektronowe, na których znajdują się elektrony. I, i ogólnie jak zapisujemy symbolicznie jakiś pierwiastek, to obok tego pierwiastka zapisujemy takie dwie liczby. Też musimy wiedzieć, co te dwie liczby oznaczają. Ta liczba na dole to jest liczba atomowa bądź porządkowa i ona, ona rośnie w układzie okresowym o jeden, co każdy pierwiastek, także na tej podstawie możemy wiedzieć, że na pewno to jest ta liczba porządkowa bądź atomowa. I ona określa ilość protonów w jądrze. Ilość protonów w jądrze jest zawsze też równa ilości elektronów. A ta górna liczba to jest liczba masowa. Ona określa masę atomu.
A ta liczba masowa to jest, jest ona zawsze równa liczbie nukleonów, bo jest to ogólnie suma protonów i neutronów w jądrze atomowym. I wiedząc o tym właśnie, że liczba masowa to jest ilość neutronów plus protony, a Z to jest liczba elektronów i równa jest to liczbie protonów, to rozpisując sobie to matematycznie, to można bez problemu zauważyć takie równanie, że jak chcemy policzyć w jądrze liczbę neutronów dla danego pierwiastka, to od liczby masowej odejmujemy liczbę atomową. Co to są izotopy? Cały czas tutaj mówiąc o promieniotwórczości, mówię o izotopach, więc też warto sobie przypomnieć, co to są te izotopy. Izotopy są to odmiany jednego pierwiastka, które różnią się liczbą neutronów. Na pewno słyszeliście o takich nazwach deuter, tryt, to są właśnie izotopy wodoru i izotopy różnią się od siebie ilością neutronów w jądrze. Czyli jak mamy wodór, to wodór ogólnie ma tylko jeden proton w jądrze i jeden elektron. Natomiast jak mamy tą kolejną, mamy ten izotop wodoru, pierwszy, jeżeli chodzi o ilość neutronów większą, no to będzie deuter. Deuter ma tylko jeden neutron, czyli o jeden więcej niż wodór, dlatego tutaj jest dwójeczka, a tryt ma dwa neutrony w jądrze. I tutaj dlatego piszemy trójkę. Ogólnie większość pierwiastków właśnie w przyrodzie występuje jako mieszanina izotopów i jak się podaje na przykład liczbę, masę atomową pierwiastka, to jest to masa uśredniona dla tych izotopów, które wchodzą właśnie w skład tego, tego pierwiastka. Ogólnie promieniotwórczość jest związana z tym, że jądra są nietrwałe, że one się rozpadają. A co decyduje o tym, że te jądra właśnie mają taką tendencję, żeby się rozpadać? O tym decyduje stosunek liczby protonów do liczby neutronów. Jeżeli jest protonów w jądrze za dużo w stosunku do neutronów, albo na odwrót, to, to wtedy jądro jest nietrwałe i ogólnie ono dąży do tego, żeby być trwałym. Dlatego też w przypadku, kiedy jest nadmiar neutronów, to zachodzi w jądrze taka reakcja, że neutrony przemieniają się w protony. Tej reakcji towarzyszy też Emisja elektronów, czyli mówi się też, że emisja elektronów to jest promieniowanie beta minus i jest tutaj też wypromieniowana cząstka, która się nazywa antyneutrino, ale tego nie musicie już pamiętać. Też ta cząstka ma tak małą, znikomą masę, że w tym równaniu można ją pominąć. I, i właśnie taka reakcja służy temu, żeby właśnie zmniejszać ten nadmiar neutronów. No ale to już samo właśnie powoduje promieniowanie. I w sytuacji, kiedy mamy nadmiar protonów, to wtedy zachodzi reakcja taka w jądrze, że te protony przekształcają się w neutrony i wówczas emisja jest pozytonów, bo pozyton jest to cząstka identyczna z elektronem, tylko ma ładunek przeciwnego znaku. Ma ładunek ogólnie ten sam, masę tą samą, tylko, tylko jest po prostu dodatni elektron. I zostaje wypromieniowana to też cząstka, która się nazywa w tym przypadku akurat neutrino. I mówi się, że to promieniowanie, że zostają wyemitowane pozytony, to jest to promieniowanie beta plus. Także jedną z przyczyn tego, że te jądra są nietrwałe i zachodzi to promieniowanie, to jest właśnie ten nieprawidłowy stosunek ilości neutronów do protonów. I też to, co powoduje rozpady jąder, to jest ich masa, bo jądra, które są, które mają dużą masę, są nietrwałe. I tutaj już ten stosunek nie ma znaczenia. Dlatego tutaj też zachodzą przemiany, promieniowanie alfa zazwyczaj zachodzi w takich jądrach właśnie o dużych masach, dlatego że to promieniowanie alfa powoduje zmniejszenie tej masy, ale o tym będzie w następnym filmie właśnie o promieniotwórczości naturalnej, to tam będę dokładniej te rodzaje promieniowania omawiać. A także tu mamy te dwie właśnie przyczyny, dlaczego te jądra ulegają rozpadowi tak samo istnie, tak? Tu chodzi bardziej o, tą, o te przyczyny promieniotwórczości naturalnej, dlaczego ta emisja tych cząstek właśnie następuje. Jeśli chodzi o, o takie pojęcia podstawowe, to jeszcze mamy coś takiego jak pierwiastki promieniotwórcze. Jakie to są? Bo nie wszystkie pierwiastki mają taką tendencję, że ich jądra ulegają rozpadowi i emitują promieniowanie. Głównie to zachodzi w pierwiastkach właśnie promieniotwórczych. I dobrze pamiętać, że właśnie pierwiastki promieniotwórcze to są takie, które są o liczbach atomowych mniejszych od osiemdziesiąt trzy.
Bo ostatni taki trwały pierwiastek to jest bizmut. Natomiast wszystkie pierwiastki za nim, no to są już pierwiastki promieniotwórcze. Chodzi tutaj głównie o masę, bo to są pierwiastki o dużej masie, z wyjątkiem tych tutaj dwóch. Są też pierwiastki, które są, które są poza, poza tymi ciężkimi, typowymi pierwiastkami promieniotwórczymi, ale to są takie pierwiastki, które nie zaliczają się już do promieniotwórczych, bo tylko ich niektóre izotopy akurat mają taką właściwość, że są promieniotwórcze, a pierwiastek jest zaliczany do promieniotwórczego tylko wtedy, jeżeli wszystkie jego izotopy są promieniotwórcze. A jeżeli pierwiastek nie jest promieniotwórczy, to mówi się, że jest on trwały. To tyle z takich najważniejszych informacji, jeżeli chodzi o promieniotwórczość. No i dalej będziemy na osobnych filmach omawiać, ja będę omawiać promieniotwórczość naturalną i na osobnym będzie więcej na temat promieniotwórczości sztucznej, czyli też inaczej wymuszonej.